Beijing trzy z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, zasilany doładowanym silnikiem z wtryskiem pośrednim o pojemności tysiąc pięćset centymetrów sześciennych i mocy stu trzydziestu sześciu koni mechanicznych. Maksymalny moment obrotowy to dwieście dziesięć niutonometrów. Jest on dostępny w zakresie od dwóch do czterech i pół tysiąca obrotów na minutę. Optymalnie zestopniowana sześciobiegowa manualna skrzynia biegów pozwala się sprawnie przemieszczać, chociaż na osiągnięcie setki trzeba poczekać lekko ponad jedenaście sekund. Auto jest dokładnie rozmiarów Dacia Duster, a większe od Suzuki Vitary, więc to są najbliżsi konkurenci z marek o ugruntowanej na naszym rynku pozycji. W środku spodziewana ilość miejsca, choć jak zwykle w chińskich pojazdach takiego segmentu siedzi się zdecydowanie za wysoko, siedzisko foteli jest oczywiście za krótkie, miejsca na nogi z tyłu nie za wiele. Użyte materiały zdecydowanie budżetowe, ale wszystko w zasięgu ręki kierowcy. Nie znajdziemy tutaj żadnych udogodnień typu tempomat, systemy utrzymania w pasie ruchu i tym podobne, ale trzeba przyznać, że w takiej cenie tak obszernego auta wyposażonego w powyższe próżno szukać. Praktycznie wszystkie funkcje obsługiwane ekranem dotykowym, ale na szczęście systemem nawiewu można sterować także klawiszami. Z uznaniem stwierdziliśmy, że producent deklaruje osiągalne zużycie paliwa, choć nasze auto pali trochę więcej. Niemniej nawet deklarowane osiem i pół litra na sto kilometrów w samochodzie budżetowym na pewno skłoni potencjalnych nabywców do zainteresowania się montażem instalacji L P G do tego auta. Proponujemy zestaw oparty na komponentach Landirenzo, w którego skład wchodzą reduktor Landirenzo L I dziesięć Turbo, wtryskiwacze A E B, sterownik Landirenzo Omegas Evo. Reduktor znalazł miejsce na podłużnicy po stronie kierowcy, nieopodal chłodnicy, pod obudową filtra powietrza. Jego wydatek z powodzeniem zaspokoi zapotrzebowanie na gaz w pełnym zakresie obciążeń. Wtryskiwacze A E B zamontowane bezpośrednio na głowicy w dwóch blokach po dwa wtryskiwacze gwarantują zastosowanie krótkich rurek podających gaz do kolektora ssącego i dobrą reakcję na pedał gazu. Znany i sprawdzony sterownik Landirenzo Omegas Evo zapewni bezawaryjną współpracę ze sterownikiem benzyny oraz ekonomiczną eksploatację na L P G.
Został zamontowany w komorze silnika po stronie kierowcy obok obudowy filtra powietrza. Wszystkie wsporniki zostały wykonane specjalnie do tego silnika i są zabezpieczone antykorozyjnie. Przełącznik gaz-benzyna znalazł miejsce po lewej stronie kierownicy, gdzie jest dobrze widoczny i słyszalny. Zawór tankowania został zamontowany pod klapką wlewu paliwa. Nie trzeba nic wkręcać, aby zatankować L P G, natomiast tankowanie benzyny wymaga chwilowego demontażu zaworu tankowania L P G. Toroidalny zbiornik L P G typu sześćset trzydzieści na dwieście o pojemności czterdziestu siedmiu litrów zastąpił koło dojazdowe. W celu uzyskania bliższych informacji o warunkach zabudowy prosimy o kontakt z wybranym warsztatem sieci GasSpecialist. Link do wyszukiwarki warsztatów znajduje się w opisie filmu. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału i śledzenia nas na Facebooku.